Przy słonecznej, ale chłodnej pogodzie, w sobotę dnia dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, grupa wiernych z naszej parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa, w większości młodzieży, wzięła udział w dorocznej siedemnastej pielgrzymce śladami Karola Wojtyły robotnika. Na trasę poszli wraz z księdzem proboszczem Robertem i księdzem Markiem. Część przedstawicieli naszej parafii, księża i lektorzy, wyruszyła pieszo spod kościoła parafialnego w Pychowicach i wałami wiślanymi dotarła do parafii świętego Stanisława Kostki na Dębnikach. Tam było zawiązanie pielgrzymki i wstępne modlitwy. Z kościoła dębnickiego, wraz z wszystkimi pielgrzymami przeszliśmy ulicami Pułaskiego, Różaną, Rynek Dębnicki, Tyniecką, Szwedzką, Twardowskiego, do kamieniołomu na Zakrzówku. Pychowiccy parafianie śladami Karola Wojtyły robotnika, podczas pielgrzymki modlili się, rozważając tajemnicę Różańca Świętego i wypraszając za wstawiennictwem świętego Jana Pawła drugiego potrzebne łaski dla pielgrzymów i ich rodzin. Na Zakrzówku w kamieniołomach nasza młodzież z liturgicznej służby, Mariusz Pitek i Paweł Jonas, wraz z naszym księdzem proboszczem, poprowadziła drogę krzyżową. Potem, z powodu trwających remontów na dalszej trasie, pielgrzymi środkami komunikacji własnej lub miejskiej udali się do centrum Jana Pawła drugiego. Tam, o godzinie czternastej została odprawiona uroczysta msza święta, której przewodniczył i Słowo Boże wygłosił ksiądz Marek Dąbek. Pielgrzymkę tradycyjnie zakończyła koronka do Miłosierdzia Bożego.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo.